Radio Września.
Solenizantom życzymy wszystkiego najlepszego, a w studiu mamy gości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No nie, chyba nie jedliście śniadania, co? Coś tak słabo było. Jeszcze raz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Okej, skąd do nas przyjechaliście? Do mikrofonu zapraszamy, tak jest, ale skąd, z jakiej szkoły?
Z samorządowej szkoły numer 2 we Wrześni.
No pięknie. Coś ciekawego dla nas przygotowaliście dziś?
Piosenkę.
Jaka to będzie piosenka? O czym?
O jarzębinie.
O jarzębinia, czyli to, co podejrzewam, że czerwona, nad czerwoną, czerwoną jarzębiną, nie? To nie to?
Nie.
<laughs> No dobra, nie te lata. No to w takim razie uwaga, na 3, 2, 1 zaśpiewamy. 3, 2, 1.
Już lato odeszło i kwiaty przekwitły, a jeszcze coś w słońcu się mieni. To w polu i w lesie czerwienią się, spójrzcie, korale, korale jesieni. Idzie lasem pani jesień, jarzębinę w koszu niesie, daj korali nam troszeczkę, nawleczemy na niteczkę. Włożymy korale, korale czerwone i biegać będziemy po lesie. Będziemy śpiewali piosenkę jesienną, niech echo daleko ją niesie. Idzie lasem pani jesień, jarzębinę w koszu niesie, daj korali nam troszeczkę, nawleczemy na niteczkę.
No pięknie, wielkie brawa, szanowni państwo! Już niedługo na Eurowizji!
Radio numer 1 w okolicy.
93,7 Radio Września. Najlepsze polokalne.